No powiem wam, że zanim go się nie poznałem, to nasze życie to było, moje przynajmniej życie było niepełne, było smutne, proszę kochani. Tak. Szczęście nad szczęściem. Mam jakieś cztery sekundy. Słuchajcie, w życiu się nie żeńcie. Awantura o byle co. Samemu nie mogę podjąć żadnej decyzji. Nawet koszulek sobie nie wybieram. Człowieku, ogarniasz, że można mieć awanturę o to, że od, odłożyłeś źle mleko do lodówki. Rozumiesz? I buziaczek dla mojej królewny.
Here I come. Oh. Here I come.
Moja żona w łóżku to prawdziwe zwierzę. Dokładniej mówiąc, koala może spać dwadzieścia dwie godziny na dobę. Nerwiają mnie ludzie, co mówią, że do dobrej zabawy alkohol jest ci niepotrzebny. Do biegania buty też ci są niepotrzebne, ale kurwa pomagają, prawda? Że ja jestem stary dziad i te nasze dzieciaki to są daleko przede mną, to ja już wiedziałem dawno. Ale dzisiaj byłem świadkiem takiej sytuacji, że no... Posłuchajcie sami. Odbierałem młodszą córkę ze szkoły. Trzecia klasa. I w szatni było dwóch jej kolegów, którzy się kłócili. Przypominam, trzecia klasa. I nagle jeden do drugiego powiedział: a ty to masz siusiaka tak małego jak tik-tak. Na co drugi popatrzył, pokiwał głową i powiedział: dokładnie. I dlatego oddech twojej mamy zawsze tak ładnie pachnie.
O Jezu!
What the fuck is going on? Dowcip dnia. Po rajskim ogrodzie chodził Adam, smutny, ciągnął nosem po ziemi, smętny taki. W końcu Bóg go zapytał, co się stało? Adam mówi, samotny jestem. Bóg pomyślał, popatrzył i powiedział, stworzę ci partnerkę, nazwę ją kobieta. Będzie dla ciebie miła i uśmiechnięta, zawsze radosna, zawsze pogodna. Będzie dla ciebie gotowała, będzie dla ciebie prała, będzie dla ciebie sprzątała. Nigdy nie obrazi twojej mamusi, zawsze będzie w radosnym nastroju i nigdy nie będzie ją bolała głowa, jeśli wiesz, o czym mówię. Ale taki zestaw będzie cię kosztował prawe ucho, prawe oko, prawą rękę i prawą nogę. Adam postał, pomyślał i powiedział, a co bym dostał za jedno żebro? Reszta to historia.
Kochani, taka wielka prośba, bo wiem, że na was mogę liczyć. Wspaniała dziewczyna, lat trzynaście, pilnie potrzebujemy specjalisty, logopedy. Absolutnie nie umie powiedzieć przepraszam czy dziękuję, a już proszę, to już w ogóle nie wchodzi w grę, w ogóle.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Wczoraj odwiedziła nas psia psi Małgorzaty, więc nie chciałem dziewczynom przeszkadzać, poszedłem do drugiego pokoju. I w pewnym momencie usłyszałem, jak ta jej psia psi mówi: słuchaj, prawie dwadzieścia lat z jednym facetem, nie znudziło ci się? Na co moja gwiazda odpowiedziała: z Piotrusiem, no coś ty, przestań. Zawsze wkurwi mnie czymś nowym.
What do you mean by that?
W dniu dzisiejszym zapytałem moje piękne córki, co chciałyby na święta. I odpowiedziały jednomyślnie: chomiczka. Zazwyczaj podawaliśmy karpie, ale jak chcą chomika, będzie chomik. Kochani, jak zapewne doskonale wiecie, często w moich filmach występuje moja żona Małgosia. Część z was odnosi mylne wrażenie, że robi ona jedynie za tło. Nie, nie, nie. Pragnę was zapewnić, że jest dokładnie odwrotnie. Ta wspaniała, kochana, łaskawa, przepiękna kobieta gra pierwsze skrzypce, zarówno w moich filmach, jak i w naszym życiu osobistym. Kocham ją nad życie i zapewniam, że tylko dzięki jej zaangażowaniu oraz blasku, jakim mi olśniewa, wy od czasu do czasu macie się z czego pośmiać. Jest dla mnie natchnieniem i inspiracją, muzą w każdym tego słowa znaczeniu. I oczywiście mówię to pod jej nieobecność, żeby jej nie wprawić w zakłopotanie. Taka jest skromna. Hmm? O.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Jeżeli ktoś kiedykolwiek wam mówi, że małżeństwo to związek partnerski oparty na sprawiedliwości, to albo gada bzdury, albo zwyczajnie łże. Ja na przykład zrezygnowałem z wyjść z kumplami, z jazdy na motorze, z picia alkoholu i z palenia papierosów. Moja żona? Ona tylko zrezygnowała z seksu.
What the hell did you just say?
Gośka, wiedziałaś, że tabletka antykoncepcyjna to jest druga najskuteczniejsza rzecz, którą możesz połknąć, żeby nie mieć dzieci?
Nie.
Bardzo często jest tak, że facet powie jedno, kobieta zrozumie drugie i na odwrót. Kobieta powie jedno, a facet zrozumie drugie. Ale ta sytuacja z wczoraj wieczora... Szliśmy do znajomych. Gosia nagle wyszła z łazienki, a popatrzyłem, ja mówię, słoneczko, nie uważasz, że w tej spódniczce wyglądasz troszkę grubo? Na co Gosia stanęła i powiedziała, ty, patrz jak ty ciekawie wymawiasz słowo samobójstwo.
O Jezu.
Ona się dalej śmieje, nie? To już chwila minęła. Rodzinie zachciało się frykasów, więc padło hasło, jedziemy do McDonalda. No ale stwierdziłem, nie do restauracji, tylko pojedziemy do tego drive-thru. Kolejka skandaliczna. Dopchaliśmy się w końcu do tego okienka od zamawiania. No i zamawiamy. A za nami kobieta w aucie, bo jej się śpieszy i trąbi, i trąbi, i trąbi. No, nas dwie osoby dorosłe, dwójka dzieci, chwilę to zajęło. W końcu zapłaciłem, ruszyliśmy, przesunęliśmy się w stronę tego okienka do odbierania. Kobieta zajechała w końcu zamawiać, a ja spokojnie wysiadłem z auta, podszedłem do niej i powiedziałem, że bardzo panią przepraszam, wiem, że to trochę trwało, e, rozumiem, że można się zdenerwować, może w ramach zadośćuczynienia zgodzi się pani na to, żebym to ja zapłacił e, za pani zamówienie. Wyniosła dama się zgodziła. Zapłaciłem. W końcu dojechaliśmy do okienka z odbiorem i odebraliśmy nasze zamówienie. Ale jak skończyliśmy, to ja wyciągnąłem ten jej rachunek, który ja płaciłem i odebrałem też jej. To ją nauczy, kurwa, kultury.
That's what I'm talking about. That's why he's the M V P. That's why he's the GOAT. The GOAT.